Wstawaj! Ruszaj się! Hehe, wezmę sobie tę małą Żydówkę. Świetnie się nada do noszenia bukłaków z winem. Takiej małej nie widać ani nie słychać.
Nie stać się na służącą, pozbawię cię tego kłopotu.
O, odczep się!
Puszczaj!
Puśćcie ją! Wodzu.
Wracaj do oddziału! Chodź ze mną. Będziesz bezpieczna.
Słowo na każdy czas, słowo dla każdego z nas. Prawdziwe i żywe wciąż jest Księga Ksiąg.
Krzysiu! Krzysiu! Najnowsze gry na Holo dziewięć pojawią się dzisiaj w sieci, ale trzeba się śpieszyć, bo dostępna będzie tylko ograniczona ilość pobrań. Czego? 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 Zombie z apokalipsy!
A, gdzie mój telefon? O, o, pożycz mi twój telefon.
Krzyś pisze do dziewczyn z wolontariatu!
Tak, i to jest niby znacznie ważniejsze od ratowania świata przed żerującymi hordami oślizgłych zombie! A, i pierwsze sto osób, które się zarejestrują, otrzyma dwanaście strasznych zombie dzwonków!
O, serio?
Serio? Oddawaj!
Nie ma mowy! Zdobędziemy z Gizmo tysiąc darmowych antygnilnych punktów mocy, jeśli pobierzemy grę w ciągu pięciu minut.
Aha!
Chyba śnisz. Rodzice zabronili ci grać w zombie z apokalipsy. Pobieranie przerwane.
Ach, racja.
Tak, a może to lepiej? Nie wiem, czy byłbym taki odważny, gdybym twarzą w twarz spotkał się z zombie. Nawet gdybym miał super laserowe dyski, super szybkie rakiety i tysiąc darmowych antygnilnych punktów mocy.
Kieruję w tym semestrze dziewczęcym wolontariatem, więc dzwonię do dziewczyn, żeby pomogły w sobotę w Banku Żywności Valley View. Zebrałam darowizny od ponad stu osób. Mam umowy z trzema supermarketami i dwoma warzywniakami. Chcę jeszcze zrobić dwadzieścia plakatów i roznieść po domach sto ulotek. A tu nie ma kto przyjąć dyżuru przy zbiórce o dwunastej. A przecież wtedy jest największy ruch.
To ty to zrób.
Ja robię wszystko. Cała ta zbiórka beze mnie ległaby w gruzach. Dyżur w południe? Nikogo. Ech.
Księga Ksiąg!
Księga Ksiąg! Nie! Księgo Ksiąg! Zaczekaj! Co z moją zbiórką?
Zabieram was na spotkanie z człowiekiem, który nauczył się pokory od kogoś, po kim najmniej się tego spodziewał.
Chłopaki, wylądowaliśmy w czyimś domu.
Giz, lokalizacja.
Chodźmy stąd, bo inaczej będziemy musieli się gęsto tłumaczyć.
Moje geosensory wskazują, że jesteśmy w Syrii jakieś osiemset pięćdziesiąt lat przed naszą erą.
Służba! Jest tam kto? Przynieście mi opatrunki ze stołu.
Słyszeliście? Co się dzieje?
Wiejmy stąd!
Stójcie!
A, zombie!
Chodźcie tędy!
Co my teraz zrobimy?
Nie wiem, nigdy wcześniej nie spotkałam zombie.
Co to było?
Służba! Gdzie jesteście?
Zombie? Gdzie te moje super szybkie rakiety? Ja nie chcę umierać!
O, niedobrze.
Co my teraz zrobimy? Ja mam tyle rzeczy do
Musimy się stąd wydostać.
Boję się.
zrobienia.
Co to?
Ja chcę żyć! Ja chcę żyć!
Musimy się stąd wydostać. O, boję się.
O, witajcie. Jesteście nowymi służącymi?
My nie...
Owszem, właśnie dotarliśmy.
Tak, do kraju zombie! A teraz znikamy!
Spokojnie, spodoba wam się tu. Naaman i jego żona to bardzo dobrzy ludzie.
Ale jacy ludzie? Straszni, z ropiejącą, zakrwawioną, łuszczącą się skórą?
Więc słyszeliście o chorobie naszego pana.
Słyszeliśmy? My omal nie zginęliśmy w krainie zombie!
Giz, możesz przestać?
Mój pan to dzielny wojownik. Jest wodzem armii swojego króla. Ochronił mnie przed wielkim niebezpieczeństwem. A teraz został dotknięty trądem.
Co to jest trąd?
Zaczekam, aż będziecie gotowi.
A więc widzieliśmy trąd. To znaczy, że Naaman to nie zombie! Juhu! Mały research o trądzie.
Ła! On cierpi na tę okropną chorobę skóry?
A według moich danych osiemset pięćdziesiąt lat przed naszą erą nie było leku na trąd.
Mój czas się kończy.
Nie mów tak, proszę.
Poprowadziłem dziesiątki tysięcy syryjskich żołnierzy do zwycięstwa w niezliczonych bitwach. Ale całe moje bogactwo i potęga na nic się zda w walce z niewidzialnym wrogiem, który powoduje to... Przez co nie mogę nawet dotknąć tych, których kocham.
Gdyby się dało coś zrobić.
Może się da. Gdyby mój pan udał się do proroka w Samarii, to on uwolniłby go od trądu.
Co? Dziecko!
Czym niepokoisz tak moją żonę?
Powiedziała, że pośród jej ludu mieszka prorok, który może wyleczyć trąd.
Moi żołnierze najechali twój kraj i porwali cię od twoich. Ale obserwując cię podziwiam to, jak mi służysz, mimo tego, co cię spotkało. Nie mów mi jednak o prorokach i uzdrowieniach w Samarii, jeśli nie możesz dać głowy, że to wszystko jest prawdą.
Mój Bóg jest prawdziwy.
Chce się udać daleko w głąb terytorium wroga w poszukiwaniu jakiegoś proroka? Hmm, zobaczymy, co król powie na te wieści żydowskiej służącej.
I wtedy ta dziewczynka z Izraela powiedziała mi, że wśród jej ludu znany jest prorok, który potrafi wyleczyć trąd.
Izraelici są naszym wrogiem. Wciąż. Naamanie, jesteś moim najlepszym generałem. Zobaczymy, czy te wieści są prawdą. Dam ci list do króla Izraela, ale nie spóźnij się na obchody święta naszego Boga Rimona. On jest Bogiem, który ma moc.
Musimy wyruszyć, zanim zrobi się gorąco! Załadujcie dziesięć talentów srebra na cztery osły! Ty i ty! Sześć tysięcy syklów złota na tego!
No, tak się powinno zarządzać i dopinać swego. Podoba mi się metoda tego generała.
Tak, i...
Rydwany naprzód!
Nie! Czekajcie!
Dopilnujcie, by król Izraela otrzymał ten list. Powiedzcie, że przywożę dziesięć talentów srebra, sześć tysięcy syklów złota i dziesięć ubrań na zmianę jako dar dla niego. Idźcie! I powiedzcie mu, że nie zwykłem czekać!
Świetnie cię rozumiem.
Oh.
Nie rozumiem, dlaczego król Syrii przysłał swojego najważniejszego wodza aż tutaj. Może planuje atak?
Jeśli raczysz posłuchać...
Może na pustyni ukryli się jego żołnierze i czekają na sygnał do ataku?
Przybył ze swoimi sługami, przywiózł wiele darów i przysłał ten list.
Zdaje mi się, czy on przesadza?
Pisze mi, posyłam do ciebie sługę mego Naamana, abyś go uwolnił od trądu? Każe mi uwolnić człowieka od trądu? Czy ja jestem Bogiem, żebym mógł uśmiercać i ożywiać? Coś mi się zdaje, że on szuka zaczepki ze mną.
To nie zaczepka. Widziałem tego człowieka. Przybył do ciebie, bo jesteś królem, a prorok Elizeusz twoim poddanym.
Ale Elizeuszu, opowiadam ci o tym, czego sam byłem świadkiem. Król rozdarł szaty.
Przekaż królowi taką wiadomość. Powiedz, czemu rozdarłeś szaty? Przyślij go do mnie, a dowie się, że jest prorok w Izraelu.
Mówię tylko, że to jest możliwe.
Nie jest.
Jest!
Nie jest.
Owszem, tak, jeśli zombie istnieją.
Nie istnieją.
Ale jeśli istnieją i pomyślą tak jak my na początku, że Naaman też jest zombie.
Ale nie jest.
Ale jeśli jakiś zombie pomyśli, że on jest zombie, to takie zombie tu przyjdzie i zacznie chodzić za Naamanem. Wiesz, że zombie trzymają się w grupach? Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Tak czy siak. Przez pomyłkę czy nie, Naaman zacznie przyciągać zombie. Zombie pomyślą, że on jest zombie i będą się tu do niego złazić z całej okolicy. Właśnie tu, gdzie ty i ja zamierzamy spać.
Dobranoc, Gizmo.
O, tak jakby można było spać podczas ostatecznej rozgrywki oślizgłych pustynnych zombie. Dobra, widać mi przypadła pierwsza warta.
Zjem cię. Hej, Ola.
System wczesnego wykrywania zombie?
A, skalibrujemy go. Ona nie jest zombie. Naaman nie jest zombie. Nie ma żadnych zombie. Idź spać.
Ja ostrzegam. Wezmę pierwszą wartę. Możliwe, że przypełzną tu z pustyni pod osłoną nocy.
Dobranoc, Gizmo!
Dobranoc, Gizmo.
Naaman przeprowadził doskonały plan. Popatrzcie, udaliśmy się w głąb terytorium wroga. Obsypał ich króla darami, a teraz król zorganizował spotkanie. Wszystko idzie jak po maśle.
Czy ty jesteś prorokiem Elizeuszem?
Jestem jego sługą. Prorok mówi: idź, obmyj się siedem razy w Jordanie, a staniesz się czysty.
Co?
Wodzu?
A! Czemu nie wyszedł i nie przemówił do mnie? Przecież myślałem, wyjdzie, wezwie imienia swego Boga, poruszy ręką i mnie uzdrowi! Czy rzeka Parpar? Czy rzeka Abana? Rzeki Damaszku nie są lepsze od wszystkich wód Izraela? Nie mogłem się w nich obmyć i być zdrowym? Wio!
Nie rozumiem. Czemu Elizeusz do niego nie wyszedł? Czemu on nawet nie spróbuje?
A! Za kogo on się uważa, że nie chce spotkać się ze mną?
On nie ma prawa cię tak traktować. Jesteś wodzem syryjskiej armii.
Przebyłem daleką drogę, przywiozłem dary dla króla, a on nawet nie wyszedł, żeby mi osobiście powiedzieć: idź, obmyj się w tej rzece. Tak mnie potraktować?
Panie, gdyby prorok kazał ci spełnić coś bardzo trudnego, nie wykonałbyś? O ileż więc łatwiej, jeśli ci powiedział: obmyj się, a będziesz czysty.
Mój Bóg jest prawdziwy.
Ola jednak robi to, co kazał prorok.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Cztery, pięć, sześć.
Siedem! Dzięki! Oto przekonałem się, że na całej ziemi nie ma Boga poza Izraelem. Teraz zechciej przyjąć dar od swego sługi.
Jestem sługą żywego Pana i przysięgam, że niczego od ciebie nie przyjmę. Na Boga żywego, któremu służę. Ja od ciebie nie chcę żadnego daru.
Dobrze, ale pozwól mi zabrać stąd tyle ziemi, ile mogą unieść dwa muły, abym wziął ją ze sobą.
Co? Po co mu ziemia?
Chcę zabrać ziemię z tego kraju, by na niej zbudować ołtarz izraelickiemu Bogu, który go uzdrowił.
Odtąd twój sługa nie będzie składał ofiary całopalnej ani krwawej innym bogom, jak tylko Panu. A jednak jest jedna rzecz, którą niech mi Pan Bóg wybaczy. Kiedy mój król wchodzi do świątyni Rimona, aby tam oddać pokłon, opiera się na moim ramieniu. Wtedy i ja muszę się pokłonić.
Idź w pokoju.
Naaman! O! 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 Chwała Rimonowi! Odpowiedział na twoje modlitwy.
To nie Rimon na nie odpowiedział. Zrobił to Bóg Izraela. Dziękuję. W Samarii jest prorok, który służy jedynemu prawdziwemu Bogu. Na tej ziemi wzniosę ołtarz i odtąd w naszym domu zawsze już będzie czczony tylko Bóg Izraela.
Chyba już wiem, komu zlecę dyżur o dwunastej na dzisiejszej zbiórce żywności.
Koniec z wynoszeniem się i stawianiem na swoim, co?
Od dzisiaj przestaję walczyć o to, żeby wszystko było tak, jak ja uważam.
A co z dyżurem o dwunastej, Olu?
Może Pan Bóg chce mnie czegoś nauczyć, Giz. Jeśli taki wielki wódz jak Naaman mógł się nauczyć pokory, to, to myślę, że może ja też mogę?
A! Co to jest?
Zombie atakują! Wiej!
A! A! <laughs> Gdzie one są? Ojej, zombie, a, zombie, zombie, nie, tu, nie, a, ratunku! Gdzie one są? Uciekajcie!
Ściągnęły się twoje zombie dzwonki.
Tak, ale Gizmo o tym nie wie. Zombie atakują! Ratuj się, kto może!
Otoczyły nas!
Biegnij, Gizmo, biegnij!
Zombie! Nie daj się złapać! Uważaj, Gizmo, są tuż za tobą!
Jezu, na krzyżu zniosłeś śmierć, a zmartwychwstaniem dowiodłeś, że od grzechu możesz zbawić dziś, więc proszę, daj zbawienie mi. Moje życie całkiem zmień, dla Ciebie, Panie, żyć już chcę. Moje życie całkiem zmień, dla Ciebie, Panie, żyć już chcę. Jezu, na krzyżu zniosłeś śmierć, a zmartwychwstaniem dowiodłeś, że od grzechu możesz zbawić dziś, więc proszę, daj zbawienie mi. Moje życie całkiem zmień, dla Ciebie, Panie, żyć już chcę. Moje życie całkiem zmień, dla Ciebie, Panie, żyć już chcę. Moje życie całkiem zmień, dla Ciebie, Panie, żyć już chcę. Moje życie Całkiem zmień, całkiem zmień. Dla Ciebie, Panie, żyć, żyć już chcę. Ty i ja, podróżując, odkrywamy dawnych historii ślad. Patrząc w dal, poznajemy tajemnicę, która zachwyca nas. Mądrość odwieczną, prawdę, że to jest słowo na każdy czas, słowo dla każdego z nas. Aktualne, prawdziwe co dnia, ono światłem jest, wskazuje drogę nam. Bóg w swojej miłości je da. Więc chodź, przyłącz się, do cudów jest czas. Przygody czekają na ciebie i mnie. To słowo żywe wciąż jest. Księga Ksiąg.